Praktycznie o to formuła, podczas której spotykamy się w trakcie wydarzenia z osobami, które zajmują się danym tematem jakiś już dłuższy czas i chcą się podzielić spostrzeżeniami, efektami swojej pracy. Praktycznie o pomoże nam wejść w dany temat w taki sposób, żeby był on dla nas łatwy i zrozumiały, ale jednocześnie wnoszący coś wartościowego w nasze życie. Coś, co możemy zastosować zarówno w naszym biznesie, czy w pracy zawodowej, bądź też w życiu prywatnym. Chodzi o to, żeby praktycy dzielili się, dlatego zapraszamy różnych ciekawych gości, bądź Ty, jeżeli masz ochotę podzielić się tym, co robisz na co dzień, również masz taką możliwość. Na warsztaty Praktycznie o może przyjść każdy, są one bezpłatne, ponieważ celem tych warsztatów jest inspirowanie się różnymi ciekawymi, wartościowymi tematami, na przykład ciekawymi pasjami, po to, abyśmy wzajemnie rozwijali się dzięki temu, że dzielimy się czymś interesującym. Praktycznie o odbywają się w ostatni wtorek miesiąca, bez okresu wakacyjnego. W przypadku, gdyby wypadło jakieś święto, długi weekend bądź jakiś okres, kiedy ciężko będzie zorganizować wydarzenie, może być przesunięte, bądź może w danym miesiącu się nie odbyć.